.pl wspiera Centrum Strzeleckie Kaliber. www.centrumstrzeleckie.pl Ganttv.pl wspiera Helicon Tex, producent umundurowania oraz odzieży technicznej. wwwhelicon Cześć, tu Andrzej Leszczyński, witajcie w kolejnym odcinku VPL. Dziś w programie broń, o którą prosiliście w niemalże co drugim komentarzu i mailu do nas po obejrzeniu filmu o Glocku i o wisie, czyli włoska Beretta 92FS. Lata 70. XX wieku to okres w historii współczesnej broni nazywany erą tzw. Cudownych Dziewiątek. Zaliczają się do nich m.in. Smith Wesson 459, CZ 75 czy właśnie Beretta 92. Podążając za trendami, Beretta postanowiła skonstruować pistolet z mechanizmem spustowo uderzeniowym podwójnego działania i magazynkiem dużej pojemności. Poprzednik 92, pistolet Brigadier produkowany od roku 1951 mieścił w magazynku 8 sztuk amunicji Beretta 92 już 15. Taka różnica wymusiła zbudowanie pistoletu praktycznie od nowa i tak w roku 1976 powstała ta oto broń. Jakie są najważniejsze charakterystyczne cechy konstrukcyjne tego pistoletu? Tym, co najbardziej rzuca się w oczy w przypadku większości pistoletów Beretta, jest ich charakterystyczna stylistyka. Jak widzicie, ma dosyć nietypowy jak na współczesne standardy kształt zamka. Jest on w dużej mierze wycięty. Widzimy tutaj lufę. Czy ma to jakieś znaczenie techniczne? Niespecjalnie. To element stylistyki większości pistoletów Beretta stosowany od początku XX wieku. Może za wyjątkiem większego okna wyrzutowego, co przeciwdziałało blokowaniu się w oknie wyrzutowym wypadających łusek. Kolejny element konstrukcyjny to bezpiecznik. Kiedy widzimy czerwoną kropkę, broń jest odbezpieczona. W tej pozycji zabezpieczona. Początkowo bezpiecznik w 92 znajdował się tylko z jednej strony. Wersja 92S miała już bezpiecznik obustronny. Kolejnym podwójnym obustronnym elementem w baretcie 92FS jest zatrzask magazynka, znajdujący się w tym miejscu. Jak widzicie, bez specjalnych wielkich modyfikacji, można go przełożyć na drugą stronę. Dzięki tym dwóm rozwiązaniom obustronnemu zatrzaskowi magazynka. I obustronnemu bezpiecznikowi. Ta broń nadaje się zarówno dla osób lewo, jak i praworęcznych. Ostatnia ważna cecha bezpiecznika w Beretcie to tak zwany decocker. Kiedy kurek broni jest napięty, możemy go zrzucić, nie oddając strzału. Ostatnia cecha pistoletów, zaliczanych do tak zwanych cudownych dziewiątek, to mechanizm spustowo-uderzeniowy podwójnego działania. Na czym on polega? Oznacza to, że mamy wybór między sposobem napięcia kurka ręcznie. A zrobieniem tego poprzez długie pociągnięcie spustu, który dalej ściągany powoduje oddanie strzału. A co nam daje system Double Action? Żeby to pokazać, posłużę się atrapą amunicji, którą ładujemy do magazynka. I po kolei. Dzięki systemowi Double Action możemy broń mieć załadowaną. Przeładowaną, z nawojem w komorze. strzałowo zrzuconym kurkiem. I odbezpieczoną. I tak możemy ją bezpiecznie przenosić w kaburze. A jak wygląda kwestia rozkładania Beretty 92FS? Skończyliśmy z bronią załadowaną. Wyciągamy magazynek. Atrapa amunicji jest w komorze, wyrzucamy ją. Broń jest sprawdzona, pusta. Jak łatwo rozłożyć barretę 92 FS? Na początek wciskamy blokadę dźwigni do rozkładania, dzięki czemu możemy zwolnić samą dźwignię. I tak oto zamek schodzi ze szkieletu. W drugą stronę jest jeszcze prościej. Zamek nasuwamy na szkielet, delikatnie go cofamy i przywracamy dźwignię do rozkładania do pozycji wyjściowej. W roku 1985 ta broń wygrała przetarg na broń krótką używaną w armii amerykańskiej. Weszła do służby pod nazwą Beretta M9. Różniła się nieznacznie od klasycznej 92. Chodziło głównie o wzmocnienie zamka. Zdarzało się bowiem, że początkowe egzemplarze pękały. Na 30-lecie służby wyprodukowano serię limitowaną. Tak właśnie wygląda ten pistolet w czarnym, oksydowanym wykończeniu z drewnianymi okładzinami oraz złoconymi inkrustacjami po obu stronach zamka. Sprzedawany jest w eleganckiej okolicznościowej gablocie. Nie da się ukryć, niezłe cacko i cieszy oko. Pistolet ten jednak z praktycznego punktu widzenia ma kilka wad. Jeśli porównamy go z Glockiem, zobaczycie, jak wiele jest tu wystających elementów kurek, bezpiecznik, o wszystkie te rzeczy można bardzo łatwo poranić sobie palce. Spójrzcie na zupełnie gładkiego bloka. Ciekawostką jest sposób przeładowania beretty. Jak wiadomo, żeby przeładować, musimy chwycić za tylną część zamka. Pokażmy, jak to wygląda. Wypnę magazynek. Zobaczcie, co się może zdarzyć, kiedy szybko przeładowujemy beretę. I proszę, broń jest przeładowana. I zupełnie niechcący zabezpieczona. Mimo to jednak nie da się ukryć, że jest to mistrzostwo włoskiego designu. To chyba jeden z najpiękniejszych, jeśli nie najpiękniejszy nie tylko w porównaniu z Glockiem pistolet na świecie. Na koniec wielkie podziękowania przede wszystkim dla Was, widzów, za tak liczne i fantastyczne komentarze pod naszymi filmami, które pokazują jak bardzo jesteście zainteresowani tematyką broni. Jeżeli nasza praca Wam się podoba lajkujcie, udostępniajcie i subskrybujcie. Jak widzicie do naszych produkcji używamy profesjonalnego sprzętu telewizyjnego. Jeżeli chcielibyście nas wesprzeć możecie kupić sobie nalepki, wlepki, magnesy, a wkrótce także inne gadżety z logo GUN TV nad którymi pracujemy. Wszelkie Szczegóły znajdziecie w linku pod naszym filmem. Dziękujemy także naszym obecnym sponsorom oraz tym, którzy, mamy nadzieję, wkrótce jeszcze do nas dołączą. Andrzej Leszczyński, dzięki za dziś i do zobaczenia w kolejnym odcinku GunTV.pl.